W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa oraz dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Niech mi będzie wolno wyrazić wielką radość, że znowu nasza świątynia wypełniła się tak bardzo wami, waszą obecnością. Po raz kolejny przeżywamy tutaj rekolekcje dla kobiet z naszego miasta, naszego kościoła. I chciałem bardzo, bardzo serdecznie powitać księdza profesora Marka Dziewieckiego z Radomia. To postać na pewno znana. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że jest dzisiaj z nami i będzie przewodniczył tym właśnie rekolekcjom. Witam księdza Pawła Gabarę, który jest takim dobrym duchem i dzięki jego zaangażowaniu, inicjatywie te rekolekcje mają wyjątkowy charakter.
Życzę wszystkim duchowych, głębokich przeżyć, żeby to było naprawdę spotkanie z Panem, z Jego Słowem i żeby wszyscy wyszli z tych rekolekcji umocnieni, ubogaceni w wierze, nadziei, miłości. Szczęść Boże na te rekolekcje.
Bardzo dziękujemy za przyjęcie i dziękujemy również za to, że ta świątynia jest dla nas po raz kolejny, piąty czy szósty, po prostu otwarta. Bardzo Ci dziękuję, Tadeusz. Słuchajcie, Wielki Post, który zaczęliśmy wczoraj, dobrze jest właśnie zacząć taką, takim zastanowieniem się nad sobą. Myślę, że główne przesłanie rekolekcji to jest zatrzymanie się i zastanowienie nad sobą. Cieszę się, że przez te dwa wieczory, dziś i jutro, w tej drodze właśnie poprowadzi nas ksiądz profesor Marek. Ufam, że Pan Bóg już wie, co chce powiedzieć, a jednocześnie również Pan Bóg otworzy nas na to słowo, niech ono nas dotyka, porusza, każe nam się zastanowić, nieraz ucieszyć, a nieraz popłakać.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. Oto słowo Pańskie.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Latach ubiegłych.
wyjściu z kościoła jest możliwość nabycia wielu z wielu książek księdza Marka, może tak powiem, bo jest tylko część tych tytułów, ale tak, powiedział, że powie jeszcze, wspomni o tym i zapewne jak będziecie chciały, to później poświęci wam czas, może tam piętro niżej do tego, żeby wam te książki podpisać, jeżeli będziecie sobie to, tego życzyły. Jeszcze jeden komunikat, on jest ważny, ja będę je, jutro też je powtórzę. Chcę, żebyście to bardzo gdzieś tam miały świadomość. Od kilku miesięcy, każdego ósmego dnia miesiąca, to trochę jak ósmego marca, ósmego dnia miesiąca w różnych miejscach spotykamy się na adoracji w waszej intencji. Były, tych adoracji już było kilka i przed nami, wiecie, za, w sobotę jest ósmego marca i też będzie taka adoracja. Tym razem ta adoracja jest połączona z wprowadzeniem relikwii błogosławionej Marianny Biernackiej, która jest patronką teściowych, to jest Podlasianka, która oddała swoje życie w czasie drugiej wojny światowej za swoją synową, która była w stanie błogosławionym. Te relikwie kardynał Grzegorz wprowadzi w kościele świętego Łukasza Ewangelisty. To jest kościół za szpitalem Kopernika. Wszyscy wiecie, gdzie jest szpital Kopernika. O osiemnastej jest msza z wprowadzeniem, a o godzinie od siedemnastej do osiemnastej jest ta adoracja w waszej intencji. I te adoracje przez najbliższe miesiące w różnych miejscach Łodzi, domach zakonnych, kościołach. Wiedzcie o tym, że one się każdego ósmego dnia miesiąca odbywają. To dla was jeszcze taka wiadomość. I muszę jeszcze jedną wiadomość w tym związku przekazać. ósmego marca na Jasnej Górze od samego rana będzie mi dane tam być z dwoma z naszych księży biskupów, księdzem biskupem Zbyszkiem Wołkowiczem i księdzem biskupem Krzysztofem Nyklem, Nykielem chyba tak powinno się odmienić, z Watykanu, ponieważ będziemy modlić się tam też w waszej intencji, będziemy się modlić o beatyfikację Sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej. Na Jasną Górę pewnie ósmego marca nie pojedziecie, bo to jest piękny wasz dzień, w pełni to rozumiemy, ale chociaż łączcie się za, z nami duchowo, wiedzcie o tym, że tam będziemy was obmadlać. Chyba te msze święte o siódmej i tam chyba trzynastej trzydzieści są transmitowane przez telewizję, którąś z telewizji to będzie można w nich uczestniczyć w taki sposób. To tyle komunikatów na teraz. Trwamy na modlitwie. Pięknie dziękuję wam za obecność i naprawdę, uwierzcie mi, cieszę się, jak patrzę na wasze twarze, to się naprawdę, naprawdę cieszę. Miło mi was widzieć. No dobrze, to błogosławieństwo i, e, i modlimy się i słuchamy. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.